W pracowni brachyterapii. Ostatnio mieliśmy okazję uruchomić leczenie implantami stałymi, czyli taką formą brachyterapii, czyli leczenia promieniami, która polega na wprowadzeniu izotopu do ciała pacjenta. <clears throat> Takie leczenie przeprowadzamy już od jesieni ubiegłego roku w szpitalu w Gorzowie. Do tej pory mieliśmy możliwość wykorzystywania tylko implantów czasowo wprowadzanych na czas leczenia w ciele pacjenta, czyli metody H D R wysokiej mocy dawki. Teraz zyskaliśmy drugą możliwość wykorzystywania metody L D R, czyli niskiej mocy dawki. Różnica polega na tym, że w najczęstszym stosowanym, w najczęstszym wskazaniu do tej metody, czyli leczeniu chorych na raka prostaty, umożliwia to u części chorych przeprowadzenie jednego leczącego zabiegu. Czyli mamy chorego z odpowiednio zakwalifikowanym rakiem prostaty, tu mówię, są ograniczenia pewne co do rozmiarów gruczołu, co do stopnia zaawansowania. Niemniej jednak w mniej zaawansowanych postaciach nowotworu możliwe jest leczenie polegające na jednokrotnym wprowadzeniu na stałe izotopu do prostaty, który pozostaje w pacjencie i następnie leczy raka przez okres dwóch miesięcy, po czym dalej <clears throat> te źródła zostają w pacjencie, będąc już nieaktywnymi promieniotwórczo. Nowoczesna radioterapia charakteryzuje się wysoką precyzją, także możemy, proszę przewijać dalej, tutaj mamy przykład napromieniania nowotworu prostaty wraz z węzłami chłonnymi. Możemy z dosyć małym marginesem tutaj właśnie widocznym między żółtą a czerwoną kreską napromieniać zarówno gruczoł krokowy z pęcherzykami nasiennymi, oszczędzając maksymalnie pęcherz moczowy, jak i odbytnicę, oszczędzając głowy kości udowych i nawet w tym polu napromienianym podwyższając dawkę na obszary, gdzie stwierdzamy obecność zmian przerzutowych w węzłach chłonnych. Nasi urolodzy współpracujący z nami w ramach szpitala i ci, którzy kierują do nas na leczenie, doskonale znają zalety tej metody i są jej dużymi zwolennikami, bo <clears throat> są świadomi tego, że jest to metoda najmniej obciążająca, co istotne, umożliwiająca potem przeprowadzenie radykalnego zabiegu operacyjnego w razie niepowodzenia. Czyli podstawowy argument przeciwko radioterapii, yy, jakoby zamykała ona drogę przed leczeniem operacyjnym, tutaj nie ma zastosowania, bo ta dawka jest kumulowana w obrębie gruczołu. Jest to metoda sprawdzona i bardzo warta popularyzacji. My jesteśmy trzecim ośrodkiem w Polsce w tej chwili, który taką metodę stosuje i bardzo się z tego cieszymy. Jesteśmy z tego powodu bardzo dumni.